Myśli pan, że Polsce co najbardziej dokucza? Bo rozumiem, że państwo, panów, państwa ugrupowanie nie jest ugrupowaniem y, zadowolonych z siebie przedstawicieli klasy średniej, bo o ten elektorat już się biją inne rekiny, tylko tych niezadowolonych.
Polsce dokucza moim zdaniem brak przewidywalności. To, że żyjąc w Polsce bardzo ciężko jest cokolwiek zaplanować. Dla porównania ludzie w Skandynawii mogą planować na lata, mogą zaplanować rozwój osobisty, swoją karierę, mogą zaplanować przyszłość swoich dzieci, więc planują już na pokolenia. Nam jest trudno zaplanować coś na parę miesięcy, bo wszystko się zmienia, nie wiadomo kto przyjdzie, jaki oszołom znowu co pozmienia i jakie przepisy zostaną wprowadzone. Ludzie, którzy prowadzą przedsiębiorstwa, borykają się co chwila ze zmianami prawa. Te zmiany są mało czytelne, nie wiadomo czemu służą. Ba, rządzący nie przedstawiają wyborcom żadnego planu na więcej niż cztery lata, bo, bo tak kadencja się ciągnie, a w takich na przykład dziedzinach jak energetyka, takie plany powinny być naprawdę bardzo dobrze przegadane i sięgać nawet pięćdziesięciu lat. To jest na pewno wielki problem Polski i Polaków. Ogromnym problemem jest bezradność, bezradność obywatela wobec państwa, ale też bezradność obywatela wobec wielkich korporacji, wobec koncernów. Obywatele nie mają się komu poskarżyć, jeżeli coś się dzieje źle. To są takie przykłady z codziennego życia, że Telekom na przykład nie wywiązuje się ze swojej umowy, nie wiem, no na przykład nie naprawia telefonu, tak? I obywatel jest bezradny, po prostu kompletnie nie ma żadnej mocy sprawczej wobec tego giganta, który dysponuje najlepszymi prawnikami, umową, małym druczkiem napisaną i tak dalej, i tak dalej. No tych, tych codziennych problemów jest mnóstwo. I wydaje mi się, że kluczem tutaj jest określenie roli państwa wobec obywatela. Jak państwo zacznie być wobec obywatela partnerem, zacznie z nim grać fair, to i obywatele będą wobec <laughs> państwa fair, może zaczną chętniej płacić podatki.
Ale jak tym telekomem sobie bez tego radzić?
Bo
Czy państwo ma stworzyć taką bezpłatną, jak rozumiem, sieć doradztwa dla rozgoryczonych klientów?
nie, ja, ja uważam przede wszystkim, że trzeba zmienić filozofię funkcjonowania państwa. Skoro obywatel płaci podatki, to jak każdy, który płaci, ma prawo wymagać i powinien wymagać od państwa tego, żeby państwo stało po jego stronie, nie po stronie koncernów, nie po stronie em, biurokratów na przykład.
Ale te koncerny też płacą podatki. Obawiam się, że, dość wy...
Okej. Koncer- koncerny płacą podatki, ale mają zupełnie inną pozycję, są uprzywilejowane w wielu kwestiach.
że to istotny wpływ.
I dlatego państwo powinno przede wszystkim zależeć na obywatelach. Jeżeli państwo będzie tych obywateli bronić, w tych, w tych miejscach, gdzie ci obywatele są słabsi, to wtedy będzie zupełnie inna sytuacja. W tej chwili obywatele odbierają państwo jako taki rodzaj represji, jako tak, taki aparat, który ściąga podatki, e, przywala mandatami, e, wprowadza nie do końca dobrą edukację, zajmuje się jakimiś wewnętrznymi walkami, mówię tu o politykach.